Siemka, tu IgorCube, moje kosteczki, a to jest...
Oskar.
To jest...
Challenge tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kropka p l.
A to jest kola z pełnym lodu, cały kubek. No, można powiedzieć, że tam prawie nie ma picia, ale dobra.
Jest.
Jest połowę tego, ale większość jest lodu.
Nie, dolałem do końca.
No to dolał do końca.
Czemu to nie chce wejść?
Ale dużo jest lodu.
Czemu ty? Ja od nowa chcę. Aha.
No, no to to było od nowa.
Dobra.
Zaczynaj. Leci, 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 leci. Zamrażacz mózgu.
No.
Wymiękasz? To dawaj. O! Troszeczkę zimne, co nie? <laughs> No to nie pij jak wymiękasz. Najlepszy speed Pepsi na świecie. Zaraz patrzymy. czterdzieści siedem sekund. No nie widać tu nic oprócz lodu, ale dobra.
No koniec.
Czekaj, ja tu sprawdzę moją. To jest moja. Ej, wyrzuciliście moją!
Bo wyrzuciła.
No stary, wyrzuciłeś mi moją!
No dobra, no patrz.
Daj mi twoją, spoko.
Mm, no patrz, no, do końca jest. Może ja już spróbuję.
Mała kropeleczka.
No kropelki są, no jakie nowy.
Tester. Osk- Oskar to będzie nasz tester.
No dobra już, Oskar.
Ło, w te czterdzieści siedem sekund ułożył dopiero krzyż.
No dawaj. Ja.
No, no to spoko, no to widzimy się zaraz. No, witamy was znowu.
Oj.
Co ty robisz?
Mój czas.
To najlepszy czas na świecie. To jest, on to jest speed picie cube, e, speed picie Pepsi.
Nic nie ma, nic nie ma. Tylko lód.
No nic, a to jest kosteczka z takimi super naklejkami.
Aj, aj, aj.
Lód, dawaj lód. Lód, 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 lód.
Wiem.
<laughs> Lód, lód, lód.
Dobra, nie.
Lód nie, ale... No to tak, to jest Shengshu Wind. Yy, trzy na trzy. To jest moja pierwsza kosteczka Rubik's Cube. Na niej zaczynałem, polecam. Do, bardzo dobra na początek. Tu mamy Shengshu dwa na dwa. Już pokazuję.
Bardzo fajna. A to jest kosteczka zoszona za piętnaście złotych. Po nasmarowaniu speedcube'em jest super wymiata, tylko dla Kuby trzeba jeszcze trochę przykręcić.
Kurwa.
No, no to ta kosteczka też jakby był... Dobra, yy, wróciliśmy, mieliśmy krótką przerwę techniczną. Sebo tu układa jego rekord, proszę powiedz sam.
pięćdziesiąt dziewięć jedenaście.
Dzisiaj yy, mój rekord dwa na dwa siedem sekund, trzy na trzy wind trzydzieści sekund.
A twój?
Oskara rekord, proszę mów sam. Zero. On, jest, on niestety nie układa na czas.
No Oskar nie układa.
Co nam powiesz, Oskar, o twoim speedcubingu? Twarz zasłonimy, bo to musi być cenzura.
No. Je- jestem zawodowym.
No, pokazuje nam ręce. No nie, to jest naprawdę ekscytujące.
Ej, dobra, ja, ja się pobawię kosteczką i wam powiem coś.
Polecam Speedcubera, sprzedał mi obydwie kostki. Bardzo dobre, Allegrowicz. On się teraz będę, będzie układał na czas.
Ho, ho, ho. O, ho, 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 ho. To, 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 to.
Prawie kwiatka ma.
Ja kwiatka.
Widzowie nie uwierzą w twój rekord. Szybciej.
No wiem, nie uwierzą.
Sebo układa jeszcze L B L-em, właściwie challenge kropka P L, przepraszam.
O ty chamcu, zdradziłeś mnie.
Yy, ale za niedługo pewnie będzie się uczył nowego. Ja układam Friedrichem, ale nie umiem jeszcze wszystkich algorytmów.
Friedrich.
Permutacji umiem dziesięć z dwudziestu jeden i jakieś dwadzieścia z pięćdziesięciu siedmiu O L L-i.
O, o, ale się zjechał.
Ostatni róg. Niestety Sebo jeszcze finger shortcuty nie ogarnia za bardzo.
To.
Druga warstwa. Dawaj, wyciśniesz to poniżej dwóch minut i będzie dobrze.
Stary. Zepsułem na początku.
Naklejeczki oczywiście, o, e, za niedługo przychodzą mi nowe kosteczki, jemu też. Dlatego naklejeczki będą w zestawie i mu o, o, opylę za zero złotych.
O.
Deal życia.
Koniec, koniec. Zrypałem.
Dwie warstwy, dobrze, dobrze, dobrze.
Zjebałem. Nie rozumiesz, zjebałem.
Czemu? Czemu to zwaliłeś? Dobijesz, dobijesz te... Przed dwoma minutami, dawaj, jeszcze ci się uda.
Nie, nie dobiję. Co ty? Musiałbym dwadzieścia sekund to wszystko zrobić.
Stary, uda ci się. Wier- wierzymy w ciebie razem z Oskarem. Tylko Oskar jeszcze nie skończył pierwszej warstwy.
Tak, z Oskarem. Ha, ha, ha.
Pozepsuł. Ciśniesz.
Twarzy nie pokażę, ponieważ C B jest u... Challenge kropka P L jest ucenzurowany.
Nie!
Dobił y, prawie równo dwie minuty.
Tak. Dwa dziesięć. Ciotel.
Słabiutki czas. Wracamy po przerwie.
Ej.
Oto budowa y, kostki z oszołoma. <laughs> Dobra, wracamy jeszcze po dłuższej przerwie. Oto kosteczka.
No.
Oglądajmy. Ło, przekręcił mi się telefon. Oczywiście Friedrich poszedł w ruch.
Dawaj, szybko.
Uuu, pomyliły mi się F dwa L. Ten idzie tu, czyli tak. Niestety tego algorytmu dopiero się dzisiaj uczyłem. trzydzieści osiem sekund, proszę zobaczyć. Bardzo ładny wynik.
Dobrze. Y...
Pomylił mi się F dwa L, więc...
Dobra.
Dobra, zatrzymaj.
Przerwa.